Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia pięć. W dzisiejszym odcinku robimy FIFA EKSPERYMENT, sprawdzamy, jak dobre jest S B C dwa razy siedemdziesiąt osiem plus. Mam zamiar otworzyć piętnaście takich paczek. Na początku otworzymy pięć, potem zagramy sobie spotkanie, otworzymy kolejne pięć, zagramy sobie kolejne spotkanie i otworzymy sobie kolejne pięć takich paczek, czyli razem daje nam to piętnaście takich paczek, czyli piętnaście razy dwa trzydzieści, trzydzieści razy siedemdziesiąt osiem plus. Zobaczymy, czy polecą jakieś karty specjalne, może jakieś walkouty, które przydadzą mi się potem w S B C. Nie ukrywam, ostatnio mocno się wypstrykałem z tego foderu, więc myślę, że to będzie całkiem spoko opcja. Zanim przejdziemy do otwierania, szybkie słowo od partnera tego kanału. Jeżeli chcesz kupić tanio i bezpiecznie coinsy do F C dwadzieścia pięć, to strona U siedem buy to najlepsze miejsce w internecie. Monety uzyskasz już w godzinę od złożenia zamówienia. Pamiętaj o kodzie rabatowym D A W, który daje sześć procent zniżki. Link w opisie. Teraz na stronie U siedem buy trwa promocja, której jeżeli kupicie coinsy, możecie zgarnąć nawet do czterech milionów coinsów za darmo. Ale dobra, dobra, teraz lecimy z pierwszą paczuszką. Oczywiście mamy tutaj ekran, niestety nie mamy walkoutu, to będzie napastnik, skipujemy. Teraz druga taka paczka, no zobaczmy, co przyniesie. Po raz kolejny bez karty specjalnej, również bez walkoutu. No myślę, że chociaż jeden walkout, no musi tutaj polecieć, no jakby trzydzieści razy siedemdziesiąt osiem plus. Trzecia taka paczka, proszę, dajcie jakąś kartę specjalną, chcę tutaj zobaczyć kolorową kartę, no to na pewno nie będzie to. Teraz czwarta taka paczka, zobaczmy, może w końcu jakiś walkoucik, skromny, tak jest, mamy walkout, to będzie napastnik, to będzie Osimhen. Już poznałem jego jakby sylwetkę, jego twarz, bo wygląda bardzo charakterystycznie, osiemdziesiąt osiem on ma, o ile się nie mylę, osiemdziesiąt siedem, myślę, że nawet na ławeczkę mi się przyda, o taki Osimhen kosztuje teraz dwadzieścia siedemnaście tysięcy, wydaje mi się, że nawet nie jest karta foderowa. No i ostatnia paczka z tej puli, zobaczmy, może chociaż drugi walkoucik. No niestety nie mamy prawego pomocnika z Argentyny, skipujemy, to nie ma sensu. Tak prezentuje się ekipa, nic nie będę zmieniał, naprawdę bardzo dobrze to wszystko ze sobą współgra. Rzucę sobie jeszcze na ławeczkę Osimhena, bo dlaczego by nie. Dobra, teraz zobaczmy ekipę pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Alisson na bramce, <laughs> Varane na środku obrony, Thuram w pomocy. Już wiem, co to będzie za spotkanie, będzie mega ciężko i mega spocenie, ale damy sobie radę, mamy Gerarda, więc lecimy. Oj, wrócił stary Rashford, jak on pięknie to zrobił, brakowało mi ciebie, przyjacielu, w takiej właśnie formie, ale to wspaniale wyszło. Dobra wrzutka, Adama Traora to przyjmie, podanie jeszcze, to będzie bramka, Joe Cole. Kurde, no czemu tak łatwo, no dlaczego nikt nie krył go, no. Że Roberto, tutaj nie ma mowy o spalonym, Rashford przyjęcie, praktycznie pusta bramka, gdyby nie przesunął się tym bramkarzem, raczej tutaj gola by nie było, no dzięki kolego. Że Roberto wrzutka na Rodrigo, nie wiem jak ja go tutaj zobaczyłem, no kurde, przesunął się chyba tym bramkarzem. Oj, ten Rashford, oj, coś się z nim stało ostatnio, ale bardzo się cieszę, że wrócił do nas w najlepszej możliwej formie. Zobaczmy, może Eder Militao jeszcze wygraj główkę z Varanem, <laughs> tak jest. Nie mam pojęcia, jak on to zrobił, ale Eder Militao. Oj, niedobrze, niedobrze, dawaj Walker, dobrze, brawo.
Oj, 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 jeszcze się przesunąłem tym Edersonem, ale on jest głupi ten gościu, no. Oj, tu będzie brameczka, oj, ładnie to zrobił. No tym razem Marcus Rashford zasadził taką petardę. Oj, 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 Van de Ven, coś ty narobił, Rashford. Baran dobiegnie. Oczywiście, że dobiegnie ten baran. Dobra, także ostatecznie wygrywamy to spotkanie z wynikiem cztery do dwóch. Marcus Rashford wrócił, pierwsze spotkanie, hat-trick. To się on cały czas grał, ale po prostu był ostatnio jakiś kaprys miał i nie chciał strzelać bramek, jakoś dziwnie się nim grało. Dobra, także mam za karnet bojowy przygotowaną paczkę osiemdziesiąt pięć plus, tu musi być gwarancja walkoutu, więc mamy walkout. Środkowy obrońca to będzie Anton... Nie, to będzie ten tak, znowu już trzeci raz go chyba trafiam w tej grze. Dajcie w końcu tego Rudigera, no. Dobra, także przygotowałem kolejnych pięć paczek, dwa razy siedemdziesiąt osiem plus, więc nie zwlekajmy, tylko otwierajmy. Tutaj oczywiście bez walkoutu, tak zeskipujemy, nie ma sensu tego oglądać. osiemdziesiąt cztery karta, spoko. Druga taka paczka, czy będzie karta specjalna w końcu? No dajcie tego jakąś najtańszą chociaż tą kartę specjalną, no. No i trzecia paczuszka. Nawet nie ma siedemdziesiąt, do, znaczy się osiemdziesiąt. Kurde, pierwszy raz coś takiego zobaczyłem w tej paczce, ciekawa sprawa. Teraz poleci czwarta taka paczka, tutaj już mamy ekran, niestety bez walkoutu dalej. I oczywiście piąta paczuszka na ten etap, bez walkoutu, czyli tamta seria była troszeczkę lepsza. Rashford, Rashford coś kosztuje jeszcze? dziewięć tysięcy, pewnie do jakiejś ewolucji znowu pasuje. <laughs> Dobra, tak zobaczmy, co przygotował dla nas rywal numer dwa, Saliba. Praktycznie każdy ma tego Adama Traore na napadzie, no kurde się wysypało. No dajcie przejąć mi tą piłkę, no i będzie rzut karny przez to, no. Nie mogłem przejąć piłki. Zobaczmy, bo Luther podchodzi do rzutu karnego. Zostanie jest w środku. No lewy górny róg. Nie no, nie gadajcie, że to będzie... Nie no, żółta kartka dla Marquinhosa kolejna. To co Kyle Walker na środku obrony? Ja nie wiem, jak mam grać na tego gościa, naprawdę. Przesunąłem się jeszcze z tym Adamą Traore, a Ederson się nawet nie rzucił, no. Marcus Rashford sam na sam, spróbujmy uderzyć w ten sposób, tak jest. Rodrigo, nie zawiedź mnie, proszę cię, przyjacielu, tak jest. Ależ ten Rodrigo śmiga, fajny jest, polubiłem go, naprawdę. Niestety mamy bardzo mało obrońców tutaj i Adama Traore strzelał już chyba drugą bramkę w tym spotkaniu. Dawaj, dawaj. Druga bramka, Rodrigo! O kurwa, to obronił. Rashford, proszę cię, zrób to. Oj, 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 no. Oj, brawo Gerrard i Rashford, Marcus, Marcus, Marcus. Marcus, no kurwa, przestań bronić, no trzy bramki, już powinienem mieć więcej, no. Gerrard, proszę cię, pierwsza bramka u nas, dawaj Rodrigo, dobij to. Nie, no po prostu to jest jakieś kpina, że ten Rodrigo nie umie dobić tego z pierwszej piłki, gdy tak klikam to, no. Nie, no błagam cię, nie w ten sposób, wybij to, po prostu wybij to. Antoine Griezmann, fałszyk, to musiało się udać, właśnie dlatego go potrzebuję, to jego wykończenie. To jest coś wspaniałego.
Nie, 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 no Griezmann z prawej nogi naprawdę tak łatwo. Nawet nie mogę przyjąć piłki moim pomocnikiem, ale Militao to ma, brawo. Co wy gadacie, że tutaj nie było spalonego? No jak się to stało? Nie, no po prostu ja naprawdę nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje, jakim cudem tak z łatwością to przychodzi. To jest kolejna bramka w przeciągu dosłownie kilku minut, nie? Nie, to są po prostu chyba jakieś jaja, naprawdę Adama Traore mnie po prostu miażdży, nie? Kolejna bramka Adama Traore? Nie, bo się przesunąłem, na szczęście. Jeszcze Griezmann z rzutu wolnego, ja już nie mam sił. osiem do trzech i naprawdę wydawało mi się, że ten gościu nie był jakoś dużo lepszy ode mnie. Może gdybyśmy nie dostali tej czerwonej kartki tak szybko, ale zobaczcie, jak mi się w ogóle obrona rozjeżdża. Masakra jakaś. Biegnie Neymar, jeszcze podanie górą do Griezmanna i Griezmann, to powinna być brameczka. osiem do czterech, mamy jeszcze pięć minut na comeback. Ostatecznie to spotkanie kończy się z wynikiem osiem do czterech. Adama Traore absolutnie mnie zmiażdżył wraz z Griezmannem na ataku, aż powiem wam, że tego Adamy Traore to mam już dość. W każdym spotkaniu jest Adama Traore i strzela przynajmniej hat-tricka. Dobra, także ostatnie pięć paczek, dwa razy siedemdziesiąt osiem plus. Zobaczmy, może jakaś karta specjalna, jakiś walkoucik, muszę odbudować swój foder. Nie zaczynamy najlepiej. Również tutaj nie ma walkoutu, skipujemy. Trzecia paczka. Czwarta paczka. Piąta paczka. I na zakończenie szósta paczka, bo zrobiłem ich za dużo. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!